Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Witamy w kolejnym spotkaniu programu duszpasterskiego Wierzę w Kościół Chrystusowy. Przez te nasze spotkania chcemy Was zachęcić i zaprosić do rozważań, do podjęcia konkretnych zadań dla budowania swojego życia wiarą, życia duchowego, rodzinnego, małżeńskiego. Witam Was bardzo serdecznie, ksiądz Jakub Kozak.
Marta?
Gracjan Kosmala.
Kościół jest tajemnicą, która odkrywa nam na kartach Pisma Świętego swoją tożsamość. Kościół jest również taką wspólnotą, która zaprasza do tego, abyśmy mogli w niej przeżyć również siebie w pełni jako ludzi, nie tylko z tym, co jest w nas dobre, nie tylko w tym, co jest naszym sukcesem, ale również z tym, co jest naszą słabością, a czasami niedomaganiem. W Piśmie Świętym patrzymy na przykład Chrystusa, który do wspólnoty na modlitwę w Ogrójcu zaprasza również trzech bliskich sobie apostołów, Piotra, Jakuba i Jana. Jezus modlący się w Ogrójcu jest tym, który pokazuje również swoją trwogę, swój lęk, swoje obawy. Dzisiejszy temat i temat tych tygodni, tego tygodnia rozważań, jaki chcemy Państwu zaproponować, to jest temat Niech nam ktoś pomoże. Niech ktoś pomoże, bo Kościół jest właśnie miejscem, w którym możemy tego pomocy doświadczać, oczekiwać i mamy do tego prawo, aby o tę pomoc również w Kościele prosić.
Tak właśnie. Każdy w swoim życiu niesie jakiś krzyż. Często, czasem niespodziewane odejście bliskiej osoby, ciężka choroba, choroba dziecka, często taka, która, która jest nieuleczalna, jest naszymi trudnymi trudnościami, jest naszymi krzyżami. I ważne jest właśnie to, żeby podczas tej drogi mieć kogoś. Ja spotkałem podczas tej drogi swojej, swojej swoją żonę. Ona jest, jak można powiedzieć, moją Weroniką. Podczas tej drogi krzyżowej, kiedy ja nie daję rady, kiedy upadam, ona jest tą, która podaje przez swój uśmiech, poprzez podanie ręki e, właśnie tą nadzieję. A ja jestem jej Szymonem, który kiedy ona nie daje rady, podnosi ją i mówi: słuchaj, będzie dobrze. I często jest tak, że idziemy przez tą drogę, trzymając się za ręce. I jak każda droga ma swoje wyboje, swoje, swoje kamienie, które czasami nas kaleczą i swoje zakręty. Za każdym tym zakrętem nie wiemy, co jest, ale trzymając się za ręce, wiemy jedno, że jesteśmy w tym wszystkim razem.
Ale jedno, jeszcze jest ten, który pozwala nam trzymać się za te ręce. To jest właśnie Pan Bóg. To jest Pan Bóg, którego doświadczamy w tym Kościele. Bo nie zawsze dla siebie byliśmy Weroniką i Szymonem. Często byliśmy dla siebie Piłatami, często byliśmy setnikami albo takim tłumem, który gdzieś tam biegnie obok siebie, bezwiednie pędząc za swoimi sprawami. Ale kiedy odkryliśmy, że Bóg jest w Kościele, kiedy możemy zawsze liczyć na Jego pomoc, okazało się, że potrafimy żyć dobrze, mimo niepełnosprawności naszej najmłodszej córeczki.
Takim trudnym momentem y, dla nas, który nas tak bardzo scalał, pomimo tego, że był to moment pandemii, y, była to chwila operacji naszej córki. To był ten czas, gdy tylko jeden rodzic mógł wejść do szpitala, tylko jeden rodzic mógł stać i tupać pod blokiem operacyjnym, ale ja byłam świadoma tego, że ja nie tupię sama, że Gracjan tupie pod szpitalem, a ze mną tupie Jezus. I z nim również. To był taki trudny moment ym, po operacji, gdy lekarze wyszli i nie było tak, nie było tak kolorowo, jak zakładali. Musiałam wrócić do domu sama, nie mogłam zostać w szpitalu. Wieczorem poszliśmy razem na Eucharystię i Gracjan służył przy ołtarzu, ja siedziałam w drugiej ławce i wtedy wybrzmiało: ja jestem Panem każdego oddechu. Spojrzeliśmy na siebie. To był taki moment trudny i wtedy zrozumieliśmy, że tylko On jest, tylko On może wszystko. My już wykorzystaliśmy każdy plan A, B. Wiedzieliśmy, że tylko w Nim jest nadzieja i, i tego się razem trzymaliśmy. W napięciu czekaliśmy na telefon ze szpitala. Gdy rano pojechaliśmy dowiedzieć się, czy jak jest, czy można ją zobaczyć, niestety nie pozwolono nam. Powiedziano, że jest trudna sytuacja, trzeba czekać. Ale byliśmy w tym razem. Razem, razem ze sobą, razem z naszą wspólnotą. Oni nas wspierali modlitwą, dobrym słowem. Na drugi dzień rano był telefon. Proszę przyjechać, dziecko wjeżdża na kardiochirurgię. To był moment, gdy już mogłyśmy być razem.
Właśnie to doświadczenie tego Boga, który mówi ci na Eucharystii: Ja jestem Panem każdego oddechu. Ty nie masz już żadnych planów. To jest pokazanie tego, że jest jedyną drogą. On jest, On jest naszą pomocą, naszym wsparciem. Kiedy wiemy, że na końcu tej drogi, którą idziemy, często właśnie można to porównać z noszeniem swoich krzyży, jest coś wielkiego. Jest pusty grób. I to jest nasza nadzieja, którą żyjemy dzisiaj.
Chcemy Was zaprosić do tego, abyście spojrzeli na swoje życie właśnie w takim odniesieniu do Niego, tak jak Pan Jezus uczynił to w czasie drogi krzyżowej. Kiedy chodził drogami Jerozolimy z krzyżem, przeżywał różne trudne sytuacje, zrobił to również po to, żeby pokazać, jak blisko jest każdego z nas. Jak blisko jest każdego z nas, którzy doświadczamy opuszczenia, posądzenia, trudnych spraw. Zapraszamy Was do szczególnej drogi krzyżowej, której stację znacie na co dzień. Do tego, aby z drogi krzyżowej uczynić te miejsca waszego życia, codzienności, może miejsce pracy, może miejsce jakichś trudnych spotkań, może miejsce takie, które codziennie mijacie, gdzie właśnie doznajecie pomocy Szymona bądź Weroniki, żeby nazwać te miejsca waszego codziennego przebywania i połączyć je z drogą krzyżową Chrystusa, aby zobaczyć, że w tych sytuacjach, kiedy potrzebujemy pomocy i kiedy ją dostajemy, to może właśnie spotykamy Chrystusa, który żyje w waszej historii i chce was prowadzić w niej. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.